W serii The Last of Us zainfekowani to ludzie zarażeni CBI, czyli Cordyceps Brain Infection. Innymi słowy, zakażenie mózgu spowodowane przez grzyby cordyceps. Mutują oni w różne odrażające formy. Wzrasta u nich również poziom agresji, przez co atakują zdrowych ludzi, jak i również zwierzęta, które znajdą się w ich pobliżu. Zainfekowani są jednym z głównych typów przeciwników w serii The Last of Us, The Last of Us Left Behind oraz The Last of Us część druga. W naturalnym świecie cordyceps jest rodzajem grzyba, który może zainfekować owady poprzez zarodniki, które rozprzestrzeniają się również z innych zakażonych owadów. Te zarodniki mogą wyrosnąć jako grzyby, które są w stanie zawładnąć umysłem owada i żywić się jego ciałem. W zamian grzyb kontroluje owada gospodarza i utrzymuje go przy życiu wystarczająco długo, aby infekcja rozwijała się i produkowała więcej zarodników, które mogą rozprzestrzeniać się na inne owady. W ich świecie cordyceps są niebezpieczne ze względu na ogrom zniszczeń, jakie może spowodować w całej kolonii, jeśli jeden owad zostanie zainfekowany. Ten grzyb głównie wpływa na mrówki, ale może również wpływać na inne owady. Mrówki, które są zainfekowane przez cordyceps, mają tendencję do działania inaczej i gwałtownie w porównaniu do innych mrówek. Dobra wiadomość jest taka, że w prawdziwym świecie cordyceps nie ma wpływu na żadne inne stworzenia poza owadami. Jednak The Last of Us wykorzystało tę koncepcję w taki sposób, że grzyb rozwinął się, by wpływać także na ludzi. Według dokumentów pojawiających się w grze, grzyb pochodzi podobno z upraw w Ameryce Południowej. Informacje w serialu wskazują natomiast Indonezję. Grzyb infekuje ludzki mózg, rozwijając grzybnię wewnątrz tkanki mózgowej, zabijając jego komórki. Wymazuje wspomnienia i doprowadza żywiciela do obłędu, modyfikując jego instynkt tak, by nie szukał żadnego celu poza rozprzestrzenieniem zarodników wśród innych. W końcu grzyb zabija swojego żywiciela, a z jego ciała wychodzą grzybowe czułki, których zadaniem jest rozsiewanie zarodników. Pojawienie się tej nowej odmiany cordycepsu w szybkim tempie doprowadziło do światowej pandemii. Ludzkość została zdziesiątkowana, pojawił się chaos i panika. Infekcja spowodowała całkowity rozpad i zniszczenie społeczeństwa, czego efektem była powszechna przemoc. Stan wojenny nie zdołał opanować epidemii, a ludzie zostali praktycznie doprowadzeni na skraj wyginięcia. W odpowiedzi wojsko Stanów Zjednoczonych przekształciło się w totalitarny rząd znany jako Fedra.
który przemocą kontrolował ocalałą populację. Początkowo gęsto zaludnione obszary zostały zbombardowane i ustanowiono strefy kwarantanny, aby zapewnić ochronę przed zarazą. Następnie w odpowiedzi na utworzenie Fedry i ucisk ze strony wojska powstała grupa o nazwie Fireflies, czyli Świetliki. Skupili oni swoje wysiłki na walce przeciwko de facto rządowi, choć niestety ich liczba i zasoby były zbyt małe, aby móc wygrać. Mimo to wierzyli, że mogą zmienić świat poprzez stworzenie szczepionki. Badali oni zarażonych, szukając lekarstwa. U ludzi, którzy zostali narażeni na zmutowany szczep Ophiocordyceps unilateralis, grzyb atakuje mózg i upośledza funkcje motoryczne gospodarza, zmieniając jego zachowanie. Żywiciel przechodzi następnie przez różne etapy rozwoju, w zależności od tego, jak długo był zainfekowany. Biegacz, stalker, klikacz, purchlak i człapacz. Każdy etap jest bardziej groźny od poprzedniego. Istnieje również unikalny etap króla szczurów. Ellie jest jedynym znanym człowiekiem, który posiada ewidentną odporność na grzyba, mimo iż była zarażona przez ponad 5 lat. Infekcja rozprzestrzenia się przez bezpośredni kontakt ze zakażonym, za pośrednictwem ugryzienia lub pośrednio poprzez unoszące się w powietrzu zarodniki grzyba uwalniane przez zwłoki. Zarodniki te mogą szybko zainfekować osobnika, utrudniając mu oddychanie i spowalniając ruchy w ciągu zaledwie kilku minut od kontaktu w miejscach, gdzie zarodniki są zagęszczone. Tylko Ellie wykazała zdolność do bezproblemowego oddychania zarodnikami. Po ugryzieniu infekcja rozprzestrzenia się w ciele nowego żywiciela, stopniowo zmieniając go w biegacza w ciągu 2 dni. Ukąszone miejsce staje się czerwono-czarne, co powoduje, że żywiciel obficie się poci i staje się zdezorientowany. Mogą szczypać ich oczy, a spadek funkcji motorycznych utrudnia im pisanie. Wzrasta też rozdrażnienie i agresja. Odporni gospodarze, jak Ellie, nie są w stanie przekazać infekcji nawet podczas ugryzienia innych osobników. Rozwój zarodników jest ostatnim etapem cyklu życiowego zakażonego. Po wygaśnięciu żywiciela pozbawione życia zwłoki służą jako pożywka dla grzyba, który rozprzestrzenia się w środowisku. Gdy gospodarz jest bliski śmierci, zainfekowany znajdzie ciemne, wilgotne zakamarki, w których umrze.
Choć może to być koniec dla żywiciela, grzyb nadal rośnie, a zarodniki rozprzestrzeniają się w powietrzu, zarażając wszystko, co znajdzie się w pobliżu. Obszary te zwykle znajdują się pod ziemią lub w ciemnych, opuszczonych budynkach. Życie w strefach kwarantanny zapewnia bezpieczeństwo ludności ze względu na znaczny przepływ powietrza i ograniczenie dostępu do obiektów podziemnych. Aby grzyb mógł zainfekować ciało gospodarza, musi on być żywy. Według Center for Disease Control, czyli w skrócie CDC, ofiara może zarazić się tylko poprzez bezpośrednie wdychanie zarodników lub kontakt z płynami ustrojowymi zainfekowanego, zwykle w wyniku ukąszenia. Osoby zakażone muszą być narażone na określone warunki środowiskowe, aby przejść do następnego etapu zakażenia. W przeciwnym razie mogą pozostać na jednym etapie przez dłuższy czas. Widać to w dużej liczbie biegaczy w Lincoln i Jackson. Ponieważ ich ciała tak bardzo pokrywają się grzybem, zarażeni są wrażliwi na ogień. Jednakże unikalne stadium króla szczurów jest tak obfite w porosty grzybicze, że może wytrzymać długotrwałe wystawienie na działanie ognia, zdolne do przechodzenia przez płomienie z niewielkim opóźnieniem. Ludzie zarażeni grzybem cordyceps przechodzą różne nieestetyczne mutacje, które nasilają się, im dłużej gospodarz jest zarażony. U biegaczy pojawia się utrata włosów, odbarwiona skóra z towarzyszącymi jej zmianami i przekrwione oczy. Natomiast stalkerom wokół oczu i na ramionach wyrastają grzyby. Skóra na twarzy zaczyna się łuszczyć, co czasami powoduje odpadanie nosa, ponieważ grzyb zaczyna otwierać czaszkę. Klikacze charakteryzują się zaawansowanym wzrostem grzyba, w którym czaszka zostaje podzielona, a mózg całkowicie przejęty przez materiał grzybowy, który rośnie i niszczy oczy gospodarza, pozostawiając tylko paszcze zębów, które są zgniłe i poszarpane. Ich skóra pokryta jest pleśnią i łuskami grzybów, ale nie zmniejsza to ich zdolności do biegania. Rozrost grzybów u purchlaka jest tak zaawansowany, że zaczyna tworzyć na żywicielu pancerne płyty, jednocześnie powodując znaczne wzdęcia ciała. Grzyb wydaje się również oferować gospodarzowi pewną ochronę przed żywiołami, takimi jak zimno. Kiedy gospodarz zostaje zabity lub umiera z powodu zaawansowanego wzrostu grzyba, ten kontynuuje wzrost w całym ciele, ostatecznie wydzielając zarodniki. Po zakażeniu ofiary stopniowo tracą zdolność swobodnego myślenia i zaczynają zachowywać się irracjonalnie, ponieważ grzyb rozprzestrzenia się w mózgu i zaburza ich funkcje motoryczne. Opierając się na prymitywnych, zwierzęcych instynktach spowodowanych infekcją, będą próbowały zaatakować lub zjeść każdego człowieka, którego znajdą.
Staje się to najbardziej widoczne w stadiach klikacz i purchlak. Jednakże można zaobserwować, że klikacze drgają, a czasami próbują zdzierać narośl grzybową pokrywającą ich twarz, co sugeruje istnienie śladowych elementów gospodarza. W momencie, gdy zarażony ewoluuje do stadium klikacza, rozwija prymitywną formę echolokacji ze względu na swoją ślepotę i wydaje głośny dźwięk klikania, który mogą wyraźnie usłyszeć ocalali. Osoby, które przeżyły, mogą również uniknąć wykrycia, o ile pozostają ciche. Według Jerry'ego Andersona wzrost grzybów w obszarach układu limbicznego zwykle towarzyszy pojawieniu się agresji u zakażonych pacjentów. Zarażeni, choć mają większą tolerancję na ból niż zwykli ludzie, nadal są podatni na obrażenia i mogą zostać zabici za pomocą konwencjonalnych środków. Biegacz, gdy nie atakuje ocalałych, będzie jęczał z bólu z powodu grzybów deformujących jego ciało, a klikacze będą się miotały, gdy będą poddawane ostrym cięciom. Czasami zarażeni, którzy wciąż mają nienaruszoną całą twarz, wyglądają na smutnych lub zmartwionych podczas ataku, co wskazuje, że zarażeni w pierwszym i drugim stadium są świadomi tego, co robią, ale nie mogą się kontrolować. Strzały z pistoletu są w stanie zaskoczyć biegaczy i stalkerów, więc najwyraźniej odczuwają oni strach we wczesnych stadiach infekcji. We wszystkich natomiast zarażeni po podpaleniu lub poważnym zranieniu będą krzyczeć i wrzeszczeć. Ciało zarażonego będzie gwałtownie dygotać, gdy gospodarz zostanie zabity. Zainfekowani mają również wyczulony słuch, gdyż mogą usłyszeć dźwięki, których normalni ocalali nie są w stanie usłyszeć. Czasami zainfekowany może wejść w stan skrajnego letargu, zwłaszcza jeśli jest uwięziony wewnątrz budynku, często przywiązując się do ścian i leżąc w uśpieniu. W takim stanie grzyb będzie szybko przerastał gospodarza, co w końcu spowoduje jego zwapnienie i śmierć. W przypadku odpowiednich bodźców zainfekowany może wyrwać się z tego uśpionego stanu i ponownie wędrować. To zachowanie jest szczególnie widoczne u stalkerów. Podobne zachowanie wykazują biegacze, którzy układają się w uśpieniu pod śniegiem, dopóki nie zostaną zaalarmowani przez ofiarę. Biegacze to ludzie, którzy niedawno zmienili się w zainfekowanych. Są szybcy, atakują ospale, ale mają tendencję do gromadzenia się w hordy. Stalkerzy to ludzie, którzy są zainfekowani od 2 tygodni do roku. Zgodnie ze swoją nazwą prześladują i ukrywają się przed ofiarą w ciemności i atakują w odpowiednim momencie. Niektóre z nich przyczepiają się do ścian i pozwalają kordycepsowi przetrwać, utrzymując żywiciela przy życiu, aż do momentu, gdy ofiara przejdzie obok. Wtedy stalker uwalnia się i atakuje.
Klikacze to osoby, które są zarażone od co najmniej roku. Tak długi czas pozwolił grzybowi rozprzestrzenić się po całym ich ciele, oślepiając ich i zmuszając do używania echolokacji w celu zlokalizowania ofiary. Jednakże grzyb daje im zwiększoną siłę, co czyni ich przerażającymi przeciwnikami w walce wręcz. Purchlaki to zainfekowani od kilku lat. Grzyb doprowadził do tego, że stały się powolne i ślepe, ale niezwykle silne i odporne. Przyrośnięte grube warstwy grzybni tworzą trudny do przebicia pancerz. Purchlaki mogą również wyrywać kawałki swoich ciał, a następnie używać ich jako bomb zarodnikowych i rzucać nimi w swoich wrogów. Jednak takie zachowania sprawia, że stają się jednocześnie wrażliwe na ogień. Człapacze to osoby, które są zainfekowane przez kilka lat i zazwyczaj zamieszkują obszary obfitujące w wodę. Choć nie są tak silni fizycznie jak klikacze czy purchlaki, potrafią chwytać ludzi, a następnie wyrzucać ze swojego ciała duże chmury zarodników, które powodują żrące oparzenia na skórze ofiary. Po ich zabiciu zarodniki eksplodują, uwalniając w powietrze dodatkową porcję cordycepsa. Król szczurów lub rat king to unikalne stadium zainfekowanych, które rozwinęło się w szpitalu w Seattle po ponad 20 latach trwania infekcji. Powstał z połączenia kilku zainfekowanych w jedno wielkie, odrażające monstrum. Król szczurów jest wielki i silny. Potrafi przyjąć na klatę wszelkiego rodzaju obrażenia. Niestraszny mu ogień, bomby, granaty i wszelkiego rodzaju broń. Po otrzymaniu wielu obrażeń nie umiera, ale zamiast tego z jego wielkiego cielska odrywają się różne zainfekowane części zlepionych wcześniej ciał i atakują one jako osobne byty. Nawet po śmierci zainfekowanego osobnika grzyb będzie się nadal rozwijał, zużywając masę ciała, tworząc owocnik i uwalniając zarodniki, które zarażają każdego człowieka, który je wdycha. Aby temu zapobiec, ocaleni używają masek gazowych. Proces formowania owocnika powoduje, że zwłoki stają się szkieletowe i kruche, przytwierdzając szczątki do powierzchni w miarę wzrostu. Gdy minie wystarczająco dużo czasu, owocnik staje się mchem, który może wypełnić całe struktury śmiertelnymi naroślami grzybów o kolorze ludzkiego mięsa. Zarówno zarodniki, jak i owocnik szybko giną pod wpływem światła słonecznego, co ogranicza zagrożenie, jakie stanowią.
Ponieważ algorytmy YouTube'owe są bezlitosne, będziemy wdzięczni za subskrybowanie naszego kanału, a także za kliknięcie w dzwoneczek. Będzie to dla nas ogromna motywacja, a także pomoże nam to rozwijać nasz kanał.